Miały to być marsze upamiętniające śmierć ciężarnej 33-letniej Doroty z Bochni. Ale organizatorzy cynicznie wykorzystali ten dramat do swoich politycznych celów.
Wszystkie kobiety w ciąży w Polsce są zagrożone utratą zdrowia i życia w kontakcie z polskim szpitalem. W związku z tym wszyscy lekarze, ginekolodzy, położnicy są za to odpowiedzialni.
Marta Lempart zaatakowała medyków, organizatorzy rządzących.
Dorota nie żyje, bo polskie prawo antyaborcyjne zabija.
To nieprawda. Zgodnie z polskim prawem aborcja jest dozwolona, jeśli zagrożone jest życie lub zdrowie matki. I od tych przepisów wyjątków nie ma.
Prawo chroni kobietę w ciąży i w okresie okołoporodowym. Zobowiązuje lekarzy do ratowania jej zdrowia i życia w sytuacji, w której występuje zagrożenie. Co więcej, ratowanie życia kobiety może nastąpić także kosztem życia dziecka.
Przypomnijmy, 33-latka z Bochni w piątym miesiącu ciąży trafiła do szpitala w Nowym Targu. Biegli podejrzewają, że zmarła tam z powodu wstrząsu septycznego.
W przypadku pacjentki z Nowego Targu, jak wcześniej pacjentki z Pszczyny, nie doszło do naruszenia praw pacjenta z powodów prawnych czy ideologicznych. Rzecznik Praw Pacjenta, jak i konsultant krajowy potwierdzili błąd medyczny,
który nie miał nic wspólnego z przepisami o aborcji. Takie prawo obowiązuje od lat. Tu nic się nie zmieniło.
W sytuacji, kiedy jest możliwość utraty życia, kiedy jest ryzyko, zagrożenie związane z ciężkim uszczerbkiem na zdrowiu bądź ciężkim rozstrojem zdrowia, to lekarz ma obowiązek ratować życie i zdrowie.
Ale opozycja i kojarzona z nią telewizja TVN cynicznie i wbrew faktom nakręcały emocje.
Przestańcie nas zabijać.
Kobiety są o wiele bardziej zdenerwowane i krzyczą: przestańcie nas zabijać.
Prawo, które zostało nielegalnie wprowadzone, dzisiaj powoduje to, że lekarze boją się ratować kobiety.
Mówienie, że lekarze mają związane ręce, że nie mogą zrobić niczego dla dobra pacjentki, której życie właśnie jest zagrożone, jest po prostu okropną manipulacją.
Nieprawdziwe są też zarzuty, że w Polsce zwiększyła się w ostatnim czasie liczba śmierci kobiet w ciąży. W 2008 roku było w naszym kraju 19 takich przypadków, w 2021 7. Natomiast z tego wykresu wynika, że dużo więcej kobiet w ciąży na każde 100 tysięcy urodzeń umiera w Niemczech, Francji czy w Stanach Zjednoczonych. Okoliczności tragedii z Nowego Targu bada prokuratura w Katowicach.
Postępowanie prowadzone jest pod kątem nieumyślnego spowodowania śmierci przez osoby, które miały obowiązek opieki nad osobą pokrzywdzoną.
Przesłuchania pracowników szpitala już ruszyły. Konrad Wąż, Wiadomości.